Cześć, jestem Paweł.
Cześć, jestem Patryk.
Cześć, jestem Kamil.
Cześć, jestem Michał.
Cześć, jestem Damian. Bywa tak,
że nie doceniamy kobiet i często się z nimi kłócimy.
A może być tak,
że je kochamy, szanujemy i je wspieramy.
Więc zaadoptuj I wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
chłopaka!
Wszystkiego najlepszego Dnia Kobiet.
z okazji Życzę Grzesiek.
Krystian Dla dziewczyn trzeciej Dziękuję.
z klasy C T.
Z okazji Dnia Kobiet chciałbym złożyć wszystkim kobietom w szkole, czy pracującym jako nauczycielki, czy jako dyrekcja, czy jako uczennice, złożyć wszystkie, wszystkiego dobrego, Bożego błogosławieństwa, abyście odkrywały każdego dnia swoje piękno, abyście też odkrywały swoje kobiece serce i szły za tym kobiecym sercem, abyście też wiedziały, że Pan Bóg w tym wszystkim chce was wspierać i wam błogosławić. Wszystkiego dobrego.
Dziewczyny, słuchajcie, w dniu ósmego marca chciałem życzyć wam wszystkiego najlepszego, żeby ten dzień był dla was magiczny, zarówno wszystkie inne dni. No i szczególnie chciałbym pozdrowić dziewczyny z klasy pierwszej C T, moją super klasę. I chciałbym powiedzieć, że mundur zawsze na was dobrze leżał, żebyście się dobrze prezentowały i żebyście zawsze wyglądały tak dobrze, jak wyglądacie. Dzięki.
Pozdrawiamy ekipę z Ekonomii T V, w szczególności Julkę, Weronikę i Patrycję.
Kobiet, panowie z pierwszej S D życzę wszystkiego najlepszego każdej sorce w szkole.
Dużo uśmiechu, radości yy, i wszystkiego, czego sobie życzyć.
To z okazji Dnia Kobiet chciałbym życzyć od siebie wszystkim uczennicom Z S E, żeby były pogodne zawsze jak są.
Z okazji waszego święta chciałbym życzyć wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, udanych maturek i wszystkiego co najlepsze. Oraz chciałbym pozdrowić ekipę Ekonomii T V.
Życzymy wszystkiego najlepszego
wszystkim dziewczynom z klasy pierwszej A T.
Życzymy cierpliwości dla nauczycielek,
więcej zdolnych uczniów, urlopu. No i pozdrawiamy Ekonomię.
Najlepszego!
Słuchajcie!